Siemano widzowie, z tej strony Norbert. Dzisiaj nagrywamy Stumble Guysy. Robimy dzisiaj druga część robienia wszystkich trików na wszystkich mapach. Dzisiaj zaczynamy od Over Yonder. Skończyliśmy na tym, a czyli Cannon Climb, więc dobra. Więc bierzemy Over Yonder i zaczynamy. Dzisiaj będzie ponownie 6 gierek. I muszę... No i piszcie w komentarzach, jakie triki ominąłem, bo może jakieś ominąłem. Nie znam wszystkich, ale znam jakieś. Więc okej. Piszcie w komentarzach swoje niki. Może będę was dodawał. Znaczy no oczywiście, będę was dodawał, jak podawacie nick. Albo po prostu wy podajcie nick, a ja was przyjmę. Więc jak chcecie ze mną zagrać, to nawet możecie wystąpić w jakimś odcinku. Zależy, czy będziecie online. Więc no, opłaca wam się tam pisać komentarze. Nie sprawdzałem, czy pisaliście komentarze na moich odcinkach. Nie sprawdzałem, więc będę musiał sprawdzić. Więc przepraszam was, że jeszcze nie dodałem was albo że ja was nie przyjąłem, ale miałem powiedzieć, że macie podać nick, więc przepraszam, ale już no. Ale już będziecie podawać może nick w komentarzach, a ja was będę przyjmował, albo wy będziecie mnie dodawać, podawać nick, a ja was będę dodawać, więc no, bardzo wam się opłaca, jak chcecie ze mną zagrać na odcinku. No, więc dajcie lajka, suba, dzwoneczek, no i jak dacie dzwoneczek, to będziecie mieli wszystkie powiadomienia, co nagrywam. No i ja wam życzę miłego oglądania. Podajcie kanał. I jeszcze chciałem wam powiedzieć, żebyście wpadali na kanał Smoczu 2115. Tam są filmiki. No, oczywiście dziękuję wam. No, wbijajcie na niego kanał i wam chciałem podziękować z tego powodu, że ja mam 100, prawie 120 subów. Bardzo wam z tego dziękuję. Więc okej. Więc zaczynamy. Szybciutko zaczynamy. Dobra, lecimy. Lecimy dół. Wolę się pośpieszyć, bo sobie nie zweryfikowałem tego i że jak będzie długi odcinek, to że nie wleci, więc muszę to zrobić mega szybko. Ale nie tak to już... Poczekajcie. Sprawdźmy. Dopiero 2 minuty, a jeszcze zostało nam 4 gierki. Po tej gierce 4 gierki nam zostało.
Wczoraj nie było odcinka niestety dlatego, że byłem wczoraj na wycieczce. No serio. Mogę wam wysłać, nie wysłać, ale mogę wam w którymś odcinku tam pokazać zdjęcia, jak byłem w papugarni. Zobaczycie, rączkę na rączce miałem papuszkę. Polecam, to jest w Katowicach. Czy tam w Gliwicach, nie wiem, ale chyba w Katowicach. Lecz ja sam nie wiem. A, zapomniałem. Dobra. <clears throat> Nie wiem, ale napiszę wam. Nieważne. Jak byliście w papugarni, to napiszcie. No i zrobiony triczek. No i teraz wchodzimy sobie na most. Co jest? No nie, źle, źle, szybko. Szybko. Dobra. Jestem na młocie, jestem na młocie. Zaliczamy, zaliczamy widzowie, dobra? Dobra? Zaliczcie mi to, bo ja naprawdę to dobrze zrobiłem. Dobra, ja wolę szybko przejść, niż na stoper żeby mi stoper nie dojechał, bo naprawdę ja chcę się pośpieszyć. Dobra, jesteśmy na mecie, zrobiliśmy triki. Napiszcie w komentarzach, czy jakiś ominąłem. Jeśli chodzi o te mapy. Powiedzcie, jakie znacie triki, napiszcie. No, więc ten. <clears throat> Lecimy. Teraz będzie Lava Rush. Lecimy dół, lecimy dół. Skibidi dip, skibidi dap. Let's go. Dobra. Przepraszam widzowie, ale jak moja ciocia wejdzie do pokoju albo moja babcia, to przepraszam, nie zwracajcie na to uwagi po prostu, bo... Ale moja babcia wszystko wie, że ja nagrywam teraz, więc nie powinna wchodzić, lecz inni nie wiedzą. Jak ta kulka tutaj doleciała? Odbiła, aha, z tamtego wulkanu. Lecimy sobie, spróbujemy zrobić tego trika. Ja spróbuję zrobić tego trika. Aha. Nie tak, nie tak. No co? Aha, no nie no, dlaczego mnie w bok wywala?
O, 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 o. Nie, nie, proszę, nie mi się... Jak to mnie... Dobra, nieważne. Jak to po prostu mnie... Ja byłem tutaj i tam mnie po chwili zabiło, nie? Widzieliście to? Po prostu miałem laga mózgu przez chwilę, bo no naprawdę... Co to się stanęło, to ja nie wiem, ale nieważne. Lecimy dół. O nie, kula! Kula, kula mocy mnie chciała super punchować. Dobra, lecimy. Proszę, niech mama nie wejdzie, bo naprawdę ona tutaj chodzi w pobliżu. O nie, miałem tutaj blisko. Proszę, wejdź tu, Norbert. Dobra, jestem, jestem. A nie, no dobrze, możecie sobie tutaj wejść. Myślałem, że to wygrałem. No, jednak okazało się, że nie. Lecimy dół. Space Race. Szybciutko, nie będę robił na tym kółeczku takim, bo to mega trudne jest dla mnie. Nie będę robił. Okej, okay. <clears throat> Dobra. Jesteśmy sobie. Dobra. Przepraszam widzowie, ale moja mama <laughs> wyszła, bo musiała coś zrobić w mojej szafie. Ale nieważne. Wy wiecie, o jaką szafę chodzi. Tam, gdzie zawsze trzymam telefon. Obok tego, gdzie zawsze trzymam telefon. Wy wiecie dokładnie. Dobra, lecimy dół. Nie! Dobra, nie będziemy tutaj stawać, ale sobie staniemy tak. O, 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 o. I sobie ślizgamy się. Banana sobie rzucimy. Normalnie sobie do miseczki płaczu teraz wejdziemy. I wychodzimy z miseczki płaczu. I lecimy sobie. O, udało się. Nareszcie się udało. Udało się. Mi się to udało. Dobra? Nie, dobra, nie zdążyłem. Lecimy sobie. Lecimy, lecimy dół.
Udało się, siema, dobra. Przechodzimy. Jesteśmy na mecie. Sobie wygraliśmy. No i niech mi się to szybko, bo ja naprawdę... Ej, zobaczmy, ile mam już tego. Dobra, dopiero 9 minut, jeszcze nie jest koniec. Jeszcze nie jest koniec świata. Właśnie, chciałem powiedzieć, że jeszcze 6... Znaczy, Boże, jakie 6? 6 miałem dzisiaj zrobić tego. A na razie jesteśmy na... Teraz jeszcze 2 nam zostały. Więc szybciutko zrobimy i się wyrobimy z tego. <clears throat> Więc naprawdę będzie ok. Będzie fajny odcinek dzisiejszy. <clears throat> Dobra. Szybciutko. Dobra. Losuje nam się gierka. I teraz będziemy, nie wiem sam. Teraz mamy Super Slide'a z tego. No mamy. Jedna osoba. Lecimy, lecimy, lecimy. Robimy sobie najszybciej. Tutaj jest dużo trików, bardzo. Co? Widzieliście to? Widzieliście to, widzowie? No i było idealnie. Fu. Nie! I było idealnie, widzowie. Ale okej. Okej, lecimy sobie. Udało się to chociaż. Nie! Nie! Kurczę, szybko, szybko. Aha, no i mnie jeszcze musi do wody wlecieć. No super. Co? To było mega dziwne, ale okej. Aha, bo nie zaliczyłem. Dobra, leć, Norbert, szybko! O, nie, nie, nie. Dobra, dobra, jest, żyję, żyję. Aha. Bo ja będę po barierce chyba jeszcze. Aha. Fajnie sobie po barierce chodziłam. Ale mnie laguje. Jakby widzicie, ten wykrzyknik cały czas mi się... Dawaj, szybko. Ile mam od tego odcinka? 11. Dobra, zdążymy, jest okej. Dobra, jest okej, jest okej. Szybko, szybko. Lecimy dół. Lecimy dół. Dobra, Szeryf 305 koła wygrywa grę. I koronkę pajaca oczywiście.
Nie wiem, czemu tutaj usunęli te koronki w tych. No i Lost Temple, ostatnia gierka. Nie ma chyba, nie ma aż tak dużo trików. No jest tam jeden. Jedynie znam jeden trik na Lost Temple. Znam tylko jeden trik. To jest wejście na ten filar duży. To jest dla mnie trudny trik. Bardzo trudny. Napiszcie w komentarzach, czy to jest dla was trudny trik, ale dla mnie jest trudny. Faktycznie trochę jest trudny. Lost Temple. Uff, please. Niech mnie wybije wysoko. Ja znam tylko jeden. Tylko. No. I no jeszcze tutaj, ale no tak to nie zrobię chyba, nie? O, widzicie, jak mnie tam przeniknąłem, a tak naprawdę mnie wybiło, nie? Ciekawa to zbugowana gra? Patrzcie jeszcze tu. Taki bug. Siema, lewituję, jestem Supermanem prawdziwym. Rzucamy sobie banana. Czekamy, czekamy, czekamy. No. I teraz tak. Kurczę, nie wybiło mnie. Houston, mamy problem. Jakby ten banan... Tylko banana nie widać. Nie. Będzie to mega trudne dla mnie. Aha, to nawet mi banan spadł. Fajnie bardzo. Ja lubię banany, ale nie lubię, jak mi spadają te banany. O, co jest? No nie da się, nie. Poddaję się zaraz. Naprawdę, poddaję się zaraz. No co? No to naprawdę jakieś powalone. Oj. O co? Czemu mnie tak wywala? Nie, nie uda mi się. Aha, jeszcze mi teraz banan zniknął. Nie, dobra. Poddaję się, widzowie. Takim niefajnym akcentem, ale fajnym akcentem zakończymy ten odcinek. Widzimy się dzisiaj w następnym odcinku na moim kanale z moim kolegą. Ale dzisiaj będę u niego. Na razie.